Cześć, z tej strony Kanapowicz. Dzisiaj było zakończenie roku szkolnego, czyli zaczęły się oficjalnie wakacje. A my sobie zagramy troszeczkę w Dragon Balla. Oczywiście tradycyjnie szybki update co do odcinków. Już nagrałem prawie cały wokal do następnego odcinka. Będzie dość złożony, dużo będę miał montowania, dużo włożę pracy. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. A teraz ruszajmy z przygodą. Gohan leci na ratunek z Goku razem z Krillanem. Tam nie chcemy się bić, bo tam są silni goście bardzo.
急げ、もうすぐだ。
Dobra, lecimy. Aha, tutaj złapał teraz Vegeta, złapał Songo. Ja będę stosował Songo i Goku na przemian, tak jak do tej pory oczywiście.
クリリンさん、あれ。
Co jest?
降りろ、ご飯。下に降 りて隠れるんだ。
Padnij, Son Gohan, nie może nas zobaczyć.
おい。
O, Żarłomir. Słuchajcie, ja tak pamiętam, że w angielskiej wersji gdzieś czytałem, że to było yajirobe, czy jakoś tak?
やじろべえ。
Żarłomir? A pamiętam, że w polskiej wersji
バケモン、誰だと思う。
to był jaskiniowiec chyba po prostu mówili na niego jaskiniowiec.
サイヤ 人だ ぎゃ、サイ ヤ人。
To Saiyanin, Saiyanin.
知ってる。
Wiem, ale jeśli zdołamy uciąć mu ogon, wróci do normalnej postaci.
だ が奴 の 尻尾を切れ ば元ご飯とヤジロベエは前に回って奴の気を引いて隙を見て、俺が後ろから尻尾を切ってやる。
Okej.
はい。
Lecimy.
冗談じゃないわ。奴の気を引けって。
<laughs>
奴は元に戻ったって信じられにゃ強さなんだぎゃ。
To tutaj ważną rolę będzie miał ten Żarłomir jaskiniowiec.
ん？何か嫌がるな。どこだ？
こっちだ。お父さんを離せ。
こいつは驚いた。カカロットのガキじゃないか。
よし。
No, ma szansę.
飛燕山。
Destructo Disc.
そんな。
<laughs> 尻尾のことを知っていたらしいが残念だったな。
<laughs> Bohater. <laughs> No to chyba właściwie koniec sagi Saiyan, tak? Teraz się zacznie saga tego Frezera, tak? Saga Namek. Tutaj ważna rozterka, czy dobić Vegetę.
貴様ら、ぶっ殺してやるぞ、ゴミどもめ。
A, jeszcze będziemy się bić. Tak to rozwiązali.
まずは貴様からだ。本当の力を見せてみろよ。
Wow.
え？
O, o. Spadaj ode mnie. Coś tam dostał? Oj, nie to. O, ale pięknie. <laughs> Trochę przypadkowo naklikałem, ale wyszło fajnie. <laughs> Nowy poziom. I to taki chyba spory, chyba o 3 poziomy wskoczyłem. Chyba on miał 11. Niech cię diabli, pożałuję, że się urodziłeś.
お前を
Tego nie było w anime, z tego co pamiętam. Tam po prostu on leżał wymęczony.
クリリン、頼む。来てくれ。
悟空、大丈夫か？
今のうちにクリリンに渡す。おらが地球中から集めた元気玉を
何？
オラの手を握ってくれ。
Wydaje mi się, że to tak nie leciało. Mi się wydaje, że wtedy Vegeta i Goku leżeli i Krillin miał zagwozdkę, czy dobić Vegetę.
上に向けて集中させてくれ。玉ができる。
うわあ、出た。
O.
これが。
元気玉だ。やったな。クリリン、そいつをやつにぶつけてくれ。
わかった。やってみる。任せてくれ。くそー。あんなに動かれちゃ俺の腕じゃ当てられない。
元気玉は目で見て当てるのではない。悪の気を感じ取って放つのだ。
誰だ？
孫悟空に元気玉を伝授した海王だ。その元気玉は地球中の願いを集めた玉だということを知れ。
Zawsze zastanawiało mnie, czemu król światów ma szympansa.
悪の気を感じ取って放つ。
感じろ。奴の悪の気を感じるんだ。
Leci. Aż muszę sobie przypomnieć, jak to tam było w Zetce, bo mi się wydaje, że tak nie było. <laughs>
跳ね返せ、gohan。悪の気がないもんなら跳ね返せるはずだ。
Na pewno tak nie było.
やった。
Czemu oni to pozamieniali?
やった。やったぞ。
No to dziwne, to mi się średnio podoba, że tak odeszli od tego, jak wyglądał oryginał. Chociaż, dobra, nieważne. Może ja coś nie pamiętam. Ta pierwsza zbroja Vegety była super.
随 分 ひどい目に遭わせてくれたな。今のは俺も死ぬかと思ったぜ。
Jaki rozczochrany.
いい加減にしてくたば っちまえ。
<laughs> Jak ja po nocce, nie?
しまった。体が。
Ach tak, mhm. Dobra, przypominam sobie, no. Że było coś takiego. I Gohan ma spodnie z powrotem. <laughs> Son Gohan kontra Vegeta.
この俺がまさか引き返すことになるとは。
iPhone. <laughs> Uber. <laughs>
逃がしてたまるか。
Co by było, nie? Gdyby teraz Krillin mu nie odpuścił i go wykończył.
待ってくれ。
悟空。
すまねえが、そいつを生かしてやってくれ。
正気かよ、悟空。今見逃したりしたら体力を回復させて必ずまたやってくるぞ。
わかってる。
こいつは俺たちの仲間を殺し、世界中のみんなを殺そうとしたやつだぜ。ピッコロみたいに心を入れ替えるかもしれないなんて考えてるなら大間違いだぞ。
間違ってんのはわかるが、頼む。オラのたった一度だけのわがままだ。もう一度、奴と戦うチャンスをくれ。
わかったよ。お前にはわがままを言う資格があるさ。今の地球があるのも悟空のおかげだ。だけどいいな、悟空。今度の時はぶっちぎりのパワーでやっつけちまえよ。
ああ。
よく覚えておけよ、ゴミども。今度は貴様らに奇跡はないぞ。せい ぜい楽 しおくんだな。
Dostał takie baty i jeszcze się cieszy, nie? To zawsze było takie głupie. No powiem szczerze, mało w tym... O, przyleciał boski mistrz. Mało w tym odcinku będzie walki, więcej cutscenek z tego co widzę. I to naprawdę sporo.
大丈夫、孫くん。
ブルマさん、ヤムチャさんも、俺たち以外はみんなやられて。
ピッコロも死んじまった。だから神様も、ドラゴンボールはもうなくなっちまったんだ。
じゃあ、ヤムチャは、もう二度と。
ブ ルマさん、泣かないで。
Ta jeszcze w Yamsze zakochana. <laughs> Nie płacz.
も しかすると、
<laughs>
サイヤ人に殺されたみんなを生き返らせることができるかもしれない。
え？
サイヤ人たちはピッコロの顔を見てナメック星人だって言ったんだ。
Namek Sejin?
そのナメック星人の故郷ナメック星に行けばもっと強力なドラゴンボールがあるはずだって。だからもしもそのナメック星ってとこに行くことができたら、ドラゴンボールが手に入るかもしれない。
No i znowu kolejna przygoda. Odcinek Dragon Ball Z Kakarot.
ボス、オラ悟空、ベジータとの戦いでピッコロたちが死んじまった。
Aha! <laughs>
ドラゴンボールも消えちまって、もう誰も生き 返れねえ。
Co oni tak spoilerują?
神様の故郷ナメック星にもドラゴンボールがあるって話だが、そんなところどう やって行きゃいいんだ。
No to była ta śmieszna ekipa, ta Ginyu Force. Nie mogłem z nich.
次回、ドラゴンボールZ 悪の帝王フリーザ、目覚めろ 伝説のスーパーサイヤ人。
I o, Porunia, ten smok. Fajna to była saga. Dużo ciekawych postaci.
絶対遊んでくれよな。
O, i to jest świetny moment, żeby zakończyć odcinek, ale muszę zobaczyć, ile w ogóle ten odcinek już trwa. O, jakaś jeszcze trofeum wpadło. Skonany, a niepokonany się nazywa trofeum. Jest młody Vegeta na tym obrazku, miniaturce. I tak wielkim kosztem Son Goku i pozostali zdołali odeprzeć sajańskie zagrożenie. Son Goku, który odniósł poważne obrażenia, wymagał intensywnej opieki. Son Gohan z kolei wyzdrowiał całkowicie w zaledwie kilka dni. A, sielanka znowu nie, powraca. <laughs>
なあ。
Zdrowe ciało wymaga zdrowych porcji dobrego jedzenia. Son Gohanie, pozwól, przygotuję ci pełen, super specjalny posiłek. Supa. Och, poważnie? Czekaj cierpliwie, dobrze? To troszkę zajmie. To dziwne, mogłabym przysiąc, że miałem tu ten przepis od niej.
参っただな。
No to do bani. <laughs> Do bani. Naprawdę chciałam cię uraczyć fajnym posiłkiem. Kto dał ci ten przepis? Mogę o niego zapytać. O, Gohanie, nie musisz tego robić. Nie ma sprawy, naprawdę chcę spróbować, jak to smakuje.
わかっただ。
O, dobrze, skoro tak, to od kogo mam przepis? Osobę znającą przepis znajdziesz w wiosce Kei.
それじゃあ、頑張るだぞ。
Dziwnie zrobiona ten misja, nie tak? On powiem ci, to jest ta osoba, która to zrobi. I nagle się pojawia inny obrazek, inna ramka z tym, kto tam ma ten przepis. Daliby jakieś imię, byłoby napisane cokolwiek. Jakaś tam pani, taka i taka, nie? Wielodaniowe posiłki to wyjątkowe posiłki dające najlepsze efekty. Aby je przygotować, potrzebujesz zarówno składników, jak i przepisów. Wymaga to więcej wysiłku niż normalne danie, ale zwróci się w postaci większych wzmocnień statystyk i efektów posiłku. Tylko Chichi umie gotować wielodaniowe posiłki, ale mają one znaczący wpływ na twoją siłę, więc kiedy tylko możesz, dbaj o to, by coś ci przyrządzała. Oj, widziałem, trofeum jest, że trzeba zrobić wielodaniowe posiłki. Chyba 5 wielodaniowych posiłków, pada trofka.
Przerywniki. Przerywniki to okresy wolnego między sagami głównej opowieści. Wykorzystaj je, aby zbierać przedmioty, ćwiczyć lub przechodzić mini opowieści i opowieści dodatkowe. To również doskonała okazja, aby przygotować na to, co skrywa przyszłość. Przerywnik zakończy rozmowa z pewną konkretną postacią. Ej, to fajne, to może być ciekawe, ja lubię. Ja zawsze lubiłem filery. Znaczy, w Dragon Ball lubiłem filery i w Bleachu uwielbiałem filery. W Naruto nie lubiłem. O, młodziutkie Chichi Yamcha i Pur kontynuują śledzenie Goku, Bulmy i Ulonga. Ulong. Z tego imienia nie mogę. Byczy Lucyfer. <laughs> Byczy Lucyfer. On tak się naprawdę nazywał? On się nazywał jakoś inaczej w naszej wersji. Chyba. Chichi udowadnia w ten sposób, że z córką byczego Lucyfera lepiej nie zadzierać. Hełm Chichi. Zdobyłem hełm Chichi. A mogę jej coś dać?
頑張るだぞ。
Właśnie. Przygotuj danie. Przygotuj danie. A czekaj, danie, a tu wielodaniowy posiłek. Może mam jakiś... Aha, trzeba zdobyć dopiero. Dobra. No i potem będzie można trofkę wbić, nie? Widzę, że w domu nie można skakać i nie można szybko biec. No to opuszczamy domek. O, dziadzia. Dziadzia czeka pod drzewem. Odpoczywa. Pranie wisi. Ale powiem wam, że no, jak gra na PS5, no dobra, to było oryginalnie PS4, to szału nie ma. No ładnie, szybko, dużo klatek na sekundę, nie wiem ile. <laughs> Jest spoko, ale biednie tak. Tak no w stylu japońskim, no Japończycy zawsze na odwal się te wszystkie plansze robią, nie? A tam jakaś lepsza kula. A oni zawsze na to kładą lachę. Dobra, zobaczmy, co tam dziadek. Wszyscy uratowani. Jak wszyscy, jak tam połowa ekipy nie żyje. Zostaliśmy uratowani przez ciebie, twoich tatę i innych. Nie wiemy, jak wam dziękować. Jesteś silny zupełnie jak twój ojciec. Nikt nie ma szans z wami dwoma. Mam też nadzieję, że uda ci się sprowadzić z powrotem tych, którzy zginęli. Nie wiem, czy to się przyda, ale weź to. Średni Vita Drink. Kajboso, kajboso. Czy co on tam gada? Okej, mapa. Dobra, słuchajcie, myślę, że to... myślę, że kolejny odcinek będzie cały wypełniony tymi fillerami. I to będzie całkiem spoko opcja. A teraz mam taki fajny moment, że pozbyliśmy się Vegety wreszcie, czyli saga Saiyan właściwie... O, coś tam jest. Uuu, jak wysoko skacze. Saga Saiyan właściwie się skończyła. O, medal D. No to też jest jakieś trofeum. Saga Saiyan się skończyła, więc to dobry moment, żeby się z wami pożegnać i wrócić za parę dni. To zrobimy sobie zakończenie przy dziadzi. Byczym, kim tam? Jak on się nazywał? Byczy coś tam. A nie mogę teraz nim... O! Byczy Lucyfer. <laughs> Dobra, Gohan i Byczy Lucyfer was żegnają. Trzymajcie się. Cześć!